Lulejże mi, lulej, we wszechświecie całym. Tyś jest moim królem, mój syneczku mały. Ciebie ja otulę, ciebie ja nakarmię, nim świąteczna nocka cały świat ogarnie. Nie płacz mi na przyszłe dni, gdy cię spotka krzywda, bieda. Śpi mi, śpi, lulej mi,
Tradycja! Chodź no do tatusia, a butków nie zamocz!
się daj.
Ona nie może się tak nazywać. Tradycja.
Dlaczego niby?
Pytasz dlaczego? No bo tradycją nazwać niczego nie możesz. I nie możesz uchwałą specjalną zarządzić, ani jej ustanowić. Kto inaczej sądzi, świeci jak zgasła świeczka na słonecznym dworze. Tradycja to dąb, który 1000 lat rósł w górę. Niech nikt kiełka małego z dębem nie przymierza. Tradycja naszych dziejów jest warownym murem. To jest właśnie kolęda, świąteczna wieczerza. To jest ludu śpiewanie, to jest ojców mowa, to jest nasza historia, której się nie zmieni. A to, co dookoła powstaje od nowa, to jest nasza codzienność, w której my żyjemy.
Uśnijże mi, dziecię, już oczkami swymi, śnij o całym świecie, śnij ty o tej ziemi. By to była ziemia spokojna i dobra, ziemia sprawiedliwa, wszystkim ludziom szczodra. Lulila, pięknie gra, fujareczka, fujareczka, tysiąc gwiazd świeci tam dla mego syneczka. Lulejże mi, lulej, we wszechświecie całym. Tyś jest moim królem, mój syneczku mały.